Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Ferytus, no a to jest Minecraft na modach Futerkowy Survival Sezon trzy. I tak, kochani, w dzisiejszym odcinku em, będziemy, albo raczej rozpoczniemy budowę magazynu. Jak widać, przepalam sobie tu e, kamień i tam mięsko, ale okej. Okay. Dobra, zbiorę sobie to. Powiem wam tak, tutaj level sobie chowam. Także mam już piętnasty, no prawie szesnasty. Wiecie co? Zaciekawiła mnie jedna rzecz. Tam od czasu do czasu słyszę wybuchy, jak wybuchają em, meteory, ale to u mnie jest normalne. <laughs> Dobra. Tam coś... Zaciekawiła mnie ta lawa. Trochę mi się wydaje, jakby jej wcześniej tu nie było. Dlatego chciałbym ją zbadać. Em, jak coś, to sobie weźmiemy ją do wiaderka, może się na później przyda. Okej, albo zostawimy, bo ładnie wyglądać może. Czekajcie, o, tutaj. Aha, no i tak, w tym momencie, jak nie zapomnę, to pokażę wam, a, w, a gdzieś tu w rogu e, zabiję tego wilkołaka, e, pokaż, pokażę się wam timelapse, jak się bawiłem z ogrem. On tu rozwalił nam szumnie tego terenu, powiem wam. E, specjalnie chciałem sobie, wynająłem firmę e, O G R Corporation, i- która zajmuje się burzeniem skał. Także taki nowoczesny, e, taki nowoczesny buldożer. Także tutaj tyle mi tego przerobił. I w tym miejscu będziemy budować ten magazyn, o którym już wspomniałem. No, dobra, tam... Tak, ludzie, tam wybuchł meteor. Meteor, tak, dokładnie, ludzie. Jak widać, meteory tutaj widać często wybuchają. I boję się, co tam będzie. Dobra, lawa tu się rozlała strasznie. Ja ją zostawię, bo jest całkiem spoczko to wygląda. Okej, idziemy. Mm. Ja tutaj koło tej lawy. O, okej. Że niebezpiecznie. Czy tylko sam obsydian i lawa? Czy też jakiś mobek może tajemniczy? Nie mam pojęcia. Okej. O, takie pojedyncze drzewka. <laughs> Fajnie to wygląda. I te piękne, niezaładowane czarki. O tak. Kochamy to. Minecraft, kochamy cię za to. Dobra. Hmm. Ciekawe, czy tym kilofem da się kopać obsydian. Tak se sprawdzę. Da się. Ale zostawmy go tu, niech sobie będzie. To będzie taki... E, po prostu miejsce po wybuchu meteoru. No, po prostu meteoryt, no nie?
To coś trochę dziwnie wygląda, ale okej. No tak, w ogóle skąd pomysł, żeby sobie zrobić magazyn? Tak, kurczę, ja mam tak dużo... O, tutaj zalał się cave. Tak mało miejsca, chciałem, ja chyba powiedziałem dużo, zobaczcie. Um, tak mało miejsca w tych skrzynkach, że już nie wiem, gdzie to dawać, także ja sobie postanowiłem zrobić magazyn. Tak, tych schodów jeszcze nie naprawiłem. Jakoś nie chciałem się za to zabrać. Okej. Idziemy się przespać, bo mobki mi będą dokuczać przy budowie. Co do tego, czy zrobię timelapse, czy tak po prostu wam pokażę. Jeszcze nie wiem. Jeszcze się zastanawiam. Może trochę część budowy wam pokażę. Okay. Jeszcze zbiorę sobie stone'a. Okej, śpimy. Dobra. O, okej. Tutaj podstawiamy. Tu jeszcze był jakiś stone. Kamień, kamień. O, mamy pierwszy level. Aha, no i tak, co do enchantingu, to sobie zaraz przeniesiemy go. Chociaż ładnie to tak wyglądało. Albo wiecie co? Okej. Okay. Albo dobra, no dobra. No. Kurczę, nie umiem się zdecydować. Ponieważ co do enchantingu, to enchanting tutaj będzie, ponieważ tutaj są półeczki z książkami. Na który to level? E, na osiemnasty, tak? osiemnasty, okej. Jeszcze parę książek musi dojść. E, no ale fajnie to wyglądało. Fajnie wyglądał ten ekspres. Może go tutaj dajmy. O. Czy dalej możemy na osiemnasty? Tak, to nic nie przeszkadza. Okej, może... Może to zróbmy w ten sposób. Ja tu będę chciał półeczki z książkami dać. Także tak to będzie musiało wyglądać. Okej, tutaj tak z trzy. Nie, z, z, nie z trzy, no z trzy, tu, tu i tu. Tutaj zalepię. E, oj, nie tak. Tak, tak. I taki słupek. Mam nadzieję, że to będzie spoczko wyglądało. Okej, tutaj jeszcze grzybki są i takie różne pojedyncze te. To sobie tam sam sobie zrobię, e, to dokończę. Ponieważ nie jest to zbytnio ciekawe. Okej. Idziemy. Tutaj odblokowywuję. Idziemy, okej. Jump. I tak, część może, może zrobimy tak, że część sobie wybuduję z wami, tak? A timelapse albo na live może to dokończymy. Okej, jaki jest w ogóle koncept? Czy to jest dobre słowo? Jak to będzie wyglądało ogółem, was może to ciekawi. Ja sam nie wiem. Ja praktycznie większość moich chyba Budynków budowałem na spontanie, tak. Kiedyś może coś budowałem tak wzorując się na jakimś obrazku z realnego życia czy coś. Jakąś farmę tam pamiętam taką... Mm, pamiętam taką stodołę, taką typowo zagraniczną. Nie pamiętam, z jakiego to jest kraju. Sobie taką wybudowałem, taką czerwoną. I chyba z Ameryki? Nie wiem. I, i co, tak sobie na jakimś zdjęciu wzorowałem, no nie? Tak, tutaj ten słupek sobie zetniemy. Znaczy skopiemy. Okej. No dobra. Jak ten magazyn będzie wyglądał? No jeszcze nie wiem, jak mówiłem, na spontana budujemy. Okej. Przydałoby się wyrównać do jednego poziomu. No dobra. Mm. Mm. Tam jest dziurka. Oj, <laughs> spadłem. Tam jest dziurka. Ona nie może tu być. I do tego tutaj tą ścianę wyrównamy. O, do tego miejsca. Trochę z tego stone'a się narobiło, także troszeczkę jednak miejsca mi się zwolniło. O, się zrymowało. E, <laughs> troszeczkę miejsca mi się zwolniło ze skrzynek, ale to i tak na przyszłość się przyda. Ile mam tego stone'a? A, spokojnie. Mogę tu wykorzystywać do, do woli. Dobra. Mm. A skopmy to, nie będę wyrównywał sufitu do tego poziomu. Tylko to skopiemy po prostu. Dobra. No, węgiel. Eee, dobra, jeszcze tu te dwie. No. Jeszcze nie wiem dokładnie, jak to będzie wyglądać. Myślę, że sobie to dokończymy na jakiejś live'ie, ale nie mówię po prostu, czy na pewno na live'ie to zrobię, ponieważ jeszcze nie wiem. No, no. Także jeszcze nie jestem tego pewien. Dlatego nic nie mówię. Dobra. No sufit może być jakiś sobie tam wymarzę. Może być nawet z derta. To nie jest jakoś ważne. Okej, tutaj trzy. Podłoga też może być z ziemi. <laughs> Dobra. No i co dalej? To miejsce nie wiem, jak wykorzystać, możecie mi napisać. Ta dziura po prostu powstała przez ogra, ale to już tak wiecie. Przez przypadek. No dobra. Ym, ta. Teraz już jestem w takiej kropce, nie wiem co, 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 tu, co tu budować. O, może tak. Okej. Zróbmy to w ten sposób. Trzy. O, tak.
Dobra, tutaj powinno być. Tak. I tu jedno do tyłu. To jest na trzy? Nie, nie na trzy. Ach, te moje rozkminianie. Jeszcze w dwie kratki w tą stronę. Okej. Tak, tutaj sobie chcę to zrobić symetryczne tu na dole, na dole. Jeszcze nie wiem nawet co tu będzie, ale może coś jakoś to fajnie wykorzystam. Okej, tu. Dobra. Tutaj jeszcze podłogi nie będę podmieniał, bo jeszcze nie wiadomo co tu będzie. No, tutaj prawdopodobnie będzie wejście. Okej. No może to tak wyrównajmy, o. Będzie, myślę, spoczko. Mm, sufit też jakoś tu się postaram. No dobra, wiecie co? Nie chcę was zanudzać tą budową. Ile odcinek trwa, tak sobie sprawdzę. dziesięć minut to z-, bardzo krótko. Ale te odcin-, takie odcinki też muszą być. Także jakoś myślę, że to sobie później dokończymy. Tak, te inspiracją do nagrania tego odcinka ogółem był, była ta lawa, ponieważ tak patrzę za oknem, o kurczę, tam się coś dzieje. Fajnie by było nagrać odcinek i sprawdzić, co tam jest. No, także dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Ludzie, trzymajcie się, cześć. E, myślę, że odcinek się spodobał, także nie zapomnijcie zostawić tej łapki i komentarza. Dzięki, trzymajcie się, cześć, na razie.